Przygotowujący się do pierwszej rundy play-off siatkarze ósemki Elmo Siedlce rozegrali spotkanie sparingowe z Pronarem Hajnówka, zespołem grającym w pierwszej lidze. W pojedynku rozegranym w Siedlcach zespół Pronaru wygrał trzy do jednego. W poszczególnych setach zwycięstwo zespołu z Hajnówki do dziewiętnastu, w drugim także do dziewiętnastu, trzeci set to wygrana siatkarzy ósemki do dwudziestu jeden i czwarty set zwycięstwo Pronaru do dwudziestu trzech. Rozegrano także sparingowo piąty set, który zakończył się zwycięstwem Siedlczan osiemnaście do szesnastu. W trzeciej lidze mazowieckiej drugi zespół ósemki gościł w Warszawie, gdzie zmierzył się z M K S-em M D K. Wygrali siatkarze z Warszawy w stosunku trzy do dwóch. Natomiast w trzeciej lidze mazowieckiej pań ósemka Siedlce przegrała w Legionowie z Legionowią dwa trzy do zera.
Siatkarze ósemki Siedlce już przygotowują się do najważniejszych starć tego sezonu. Ślepsk Augustów już czeka na podopiecznych Krzysztofa Wójcika. Te starcia już niebawem, natomiast podopieczni tegoż właśnie trenera rozegrali w miniony weekend spotkanie sparingowe z Pronarem Parkiet Hajnówka, przegrane jeden do trzech. Obok mnie człowiek, bez którego ósemka podobno istnieć by nie mogła. Marian Burzec, witam serdecznie.
Witam serdecznie pana redaktora, witam wszystkich kibiców sportu, a szczególnie kibiców siatkówki, których w naszym mieście jest, jak wiemy, bardzo wielu. No cóż, no, piątkowy sparing z pierwszoligowcem Pronarem Hajnówką miał charakter czysto szkoleniowy. Mamy teraz przerwę w rozgrywkach przed systemem play-off i postanowiliśmy no, sprawdzić swoje siły z, z pierwszoligowcem, z drużyną bardzo silną, która aspiruje do pierwszej czwórki i walki o awans do Plus Ligi. Oni też mieli akurat przerwę, bo rozegrali wcześniej mecz ligowy z S M S, z S M S-em. I tutaj, no, no cóż, no nie najważniejszy był wynik, najważniejsza, najważniejsza była, była forma, najważniejsze było wskazanie, w którym my jesteśmy miejscu aktualnie. I takie przetarcie no, przed tymi, nie ukrywajmy, bardzo trudnymi spotkaniami wyjazdowymi ze Ślepskiem Augustów.
No to jak oceni pan formę siatkarzy ósemki?
Mamy, mamy pewien problem na pozycji atakującego, ponieważ Ali Guindo, no niestety ta jego kontuzja okazuje się być dosyć dokuczliwa, ta sytuacja się przeciąga. Natomiast nasz zmiennik, którego mieliśmy okazję obserwować, reprezentant Polski Bartek Krzysiek, z kolei naciągnął sobie Mięsień uda i w tej sytuacji nie chcieliśmy go eksploatować przed bardzo trudnymi i ważnymi spotkaniami. W tej sytuacji no, wróciliśmy do wariantu z Pucharu Polski, gdzie atakującym był Oskar Dziewit. No, w jednym z setów również w tą, w tą rolę wcielił się Piotr Pierzkalski, nasz, nasz środkowy. Także tutaj no, jakby troszeczkę było takie zachwianie na, na, na tych pozycjach. Niemniej no, widać było, że chłopaki mają przerwę w grze, prawda? Także na, na tle bardzo silnego zespołu, jakim niewątpliwie jest Pronar, no tutaj pewne elementy nie grały, ale bardzo dobrze, że z takim, z takim rywalem zagraliśmy, bo widać, no, co musimy poprawić.
Ślepsk Augustów to jakby jedna sprawa, a druga sprawa to, co po Ślepsku ewentualnie by się działo, bo tych szczebli jest kilka.
Tak. Ten system rozgrywek i awansu do, do pierwszej ligi jest może troszeczkę dla kibiców dosyć skomplikowany, więc w skrócie opowiem, jak, jak sprawa wygląda. Mamy teraz mecze półfinałowe o zwycięstwo w, w grupie trzeciej drugiej ligi. Czyli my gramy ze Ślepskiem Augustów, Mos Wola Warszawa gra z Pekpolem Ostrołęka. Zwycięzcy tych, tych rywalizacji gramy do trzech zwycięstw, czyli może być w sumie nawet i pięć meczów. Zwycięzcy spotykają się w finale i również do trzech zwycięstw gramy o zwycięstwo w, w grupie trzeciej drugiej ligi. Tych grup drugiej ligi w Polsce jest cztery. Zwycięzcy grup spotykają się w turnieju finałowym, gdzie awansują bezpośrednio z tego turnieju, trzydniowego turnieju, dwa zespoły. Tam gra każdy z każdym. Zespoły, które zajmą miejsca czwarte, trzecie i czwarte, grają w turnieju barażowym z drużynami pierwszej ligi, które zajmą miejsca po zakończeniu sezonu siódme i ósme. I dopiero zwycięzcy tego turnieju barażowego grają w pierwszej lidze. Czyli albo to będą dwa zespoły jeszcze drugoligowe, bądź zespoły pierwszoligowe, które obronią swój byt. Więc no, jest tu kilka szczebli. Także no, ten sezon może być jeszcze bardzo długi, a może też zakończyć się po rywalizacji ze Ślepskiem Augustów.
No właśnie, według pana to będzie jeszcze długi sezon dla ósemki, czy, czy po Ślepsku ewentualnie mógłby się zakończyć? Jak pan to widzi?
Jest mi bardzo trudno tutaj prorokować, dlatego że myśmy przegrali dwa mecze w lidze ze Ślepskiem Augustów na wyjeździe jeden trzy, u siebie zero trzy, ale rozgrywki w systemie play-off to są, to jest zupełnie inna sprawa niż, niż runda zasadnicza drugiej ligi. Tu się gra w systemie sobota-niedziela, w sobotę gra się o osiemnastej, w niedzielę o dwunastej, więc teoretycznie w przeciągu no, kilkunastu godzin, kilkudziesięciu można zagrać dziesięć setów. Decyduje tu dobre przygotowanie fizyczne, decyduje tu długa ławka.
I naprawdę ciężko jest mi powiedzieć, no, jak, jak my wyjdziemy z tej, z tej konfrontacji ze Ślepskiem, dlatego że decyduje tutaj dyspozycja dnia, dyspozycja poszczególnych zawodników, zarówno w jednej, jak i w drugiej drużynie, więc no, jak pan redaktor doskonale wie, z, z tego typu rozgrywki no, przynoszą przeróżne niespodzianki, także ja myślę, że szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, niezależnie od tego, że te dwa pierwsze mecze w lidze zostały prze-, przegrane przez nas.
No dobra, no to będziemy trzymać kciuki za ósemkę i sprawdzać, jak zespół Krzysztofa Wójcika spisze się w meczach play-off. Pan na pewno trzymać kciuki będzie bardzo mocno.
Tak, oczywiście wybieram się naturalnie na dwa wyjazdowe spotkania. Jestem nastawiony bardzo pozytywnie do, do występu naszego zespołu. Niemniej no, musimy brać pod uwagę, że my mamy zespół młody, na, chociażby na pozycji rozgrywającego, czy na wielu innych pozycjach mamy chłopców młodych, którzy dopiero jakby wchodzą w tą dorosłą siatkówkę seniorską, która rządzi się naprawdę już zupełnie innymi prawami niż, niż siatkówka juniorska. Natomiast Ślepsk Augustów ma zespół dosyć rutynowany, złożony z zawodników, którzy wielokrotnie, wiele sezonów grali już w drugiej lidze, w pierwszej lidze, niektórzy z nich, więc jakby to doświadczenie jest po ich stronie. Niemniej, jak już powiedziałem, no, rozgrywki play-off to jest zupełnie inna sprawa niż liga.
No to powodzenia życzymy oczywiście siatkarzom ósemki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.